Wiemy, że niejasne uwarunkowania prawne wraz z problemami finansowymi powodują, że sytuacja wielu podmiotów leczniczych jest trudna. Szczególnie trudną sytuacją jest sprawa placówek leczniczych prowadzonych przez samorządy. W tej chwili ze wstępnych ustaleń wiemy, że strata samych podmiotów naszych wojewódzkich leczniczych będzie około 15 milionów za rok 2014. Mimo tego większość władz samorządowych w województwie podkarpackim uważa, że najlepszą formą dla społeczności lokalnych będzie utrzymanie dotychczasowej formy funkcjonowania ochrony zdrowia. Oczywiście presja ekonomiczna skłania często do poszukiwania rozwiązań takich, które by tą sytuację poprawiły i nie tylko to, co jest jak gdyby poprzez komercjalizację możliwe, czy prywatyzację słabszych podmiotów, ale alternatywą tego jest również konsolidacja istniejących placówek zdrowia, tak by mogły utrzymać dotychczasową formę <clears throat> działalności. W myśl takiego rozumienia samorząd województwa podkarpackiego i samorząd miasta Przemyśla zamierzają porozumieć się w sprawie połączenia dwóch placówek, szpitala miejskiego w Przemyślu i szpitala naszego wojewódzkiego. Zarząd województwa podjął już uchwałę w tej sprawie. Na najbliższej sesji sejmiku w poniedziałek będzie też podjęta uchwała deklaratoryjna, która będzie takie rozwiązanie proponowała. Prezydent Przemyśla również będzie rekomendował podjęcie takiej uchwały swojej radzie i będzie to początek drogi do tego, żeby te szpitale w mieście Przemyślu skonsolidować. Innym sposobem również wzmocnienia placówek publicznych ochrony zdrowia będzie na najbliższej sesji sejmiku również nadanie szpitalom naszym wojewódzkim w mieście Rzeszowie statusu klinik, czyli szpitale te staną się placówkami, na którym będą szkolić się studenci kierunku lekarskiego na Uniwersytecie Rzeszowskim. Formalnie zmiana będzie polegać na dodaniu w nazwie słowa kliniczny w szpitalu wojewódzkim numer 1 i w szpitalu wojewódzkim numer 2. Merytorycznie oznaczać to będzie zwiększenie liczby lekarzy o najwyższych kwalifikacjach z tytułami naukowymi. Potrzebne oczywiście jest to, by móc szkolić przyszłych studentów.
Ale również skorzystają na tym pacjenci, którzy będą mieli dostęp do najlepszych specjalistów. Dalsze działania w tym kierunku mogą wymagać kolejnych procedur konsolidacyjnych, przede wszystkim polepszenia merytorycznych i ekonomicznych warunków leczenia mieszkańców Podkarpacia. I te działania w tej chwili jako też i trochę naprawcze chcemy podejmować jako zarząd województwa w dziedzinie tak ważnej dla Podkarpacia, jaką jest ochrona zdrowia.